Tajemnicze znaki pojawiają się na osiedlach domków. Jeśli zobaczysz taki na swoim płocie, natychmiast zawiadom odpowiednie służby. Sekretne znaki są rysowane przez włamywaczy, każdy z nich to inna informacja o domownikach. Znak przypominający wyginającego się węża oznacza, że w domu mieszkają biedni ludzie. Włamywacze wiedzą, że nie warto planować tu kradzieży. Znak przypominający literę M. Mówi o tym, że posesji pilnuje groźny pies. Namalowana kratka przed domem oznacza, że w jego wnętrzu jest jakieś niebezpieczeństwo. Takie symbole mogą być bardzo małe, dlatego warto od czasu do czasu dokładnie obejrzeć płot i podjazd domu. Jedna kreska narysowana prostopadle oznacza, że w domu mieszka tylko jedna osoba. Podobny znak, ale z dwoma kreskami mówi, że w domu mieszkają starsi ludzie. Sześć kółek namalowanych w różnych kompilacjach oznacza monety. Złodzieje zaznaczają tak dom, w którym są pieniądze. Znak przypominający krzyż na górce mówi o tym, że w domu nie mieszka żaden mężczyzna. Ostatni znak to kółko z krzyżykiem. Ten znak mówi o tym, że w domu nie ma nic wartego kradzieży. Jeśli zobaczysz jakikolwiek z tych znaków na swoim osiedlu, nie ignoruj tego. Miałeś kiedyś włamanie do domu? Widziałeś wcześniej jakieś niepokojące znaki? Podziel się swoją historią ku przestrodze w komentarzu. Posyp tym kostkę brukową i zalej wodą. Plamy po oleju znikną. Na stare plamy, które są na kostce brukowej dłużej niż parę dni, lepiej sprawdzi się soda oczyszczona. Jest to jeden z najskuteczniejszych trików na pozbycie się tego typu zabrudzeń. Wysyp sporą ilość proszku na plamy i dodaj wodę. Soda zacznie się pienić, tworząc substancję myjącą. Następnie szoruj kostkę szczotką. Całość zalej obficie wodą i zostaw do wyschnięcia. Plamy znikną z podjazdu, a kostka brukowa będzie wyglądać jak nowa. Ten trik kosztuje grosze, a podjazd będzie wyglądać jak nowy. Brzydkie plamy po oleju, który kapie z zaparkowanych samochodów, można usunąć samemu. Nie potrzebujesz do tego myjki ciśnieniowej i chemicznych środków. Okazuje się, że potrzebny płyn masz już w swojej kuchni. Wystarczy polać go na kostkę brukową. Do czyszczenia potrzebujesz płyn do mycia naczyń oraz szczotkę z twardym włosiem. Polewamy obficie plamy płynem do mycia naczyń. Następnie mokrą szczotką szorujemy okrągłymi ruchami. Płyn do mycia naczyń świetnie radzi sobie z tłustymi zabrudzeniami. Jest tani i ogólnodostępny. Dodajemy trochę wody i dokładnie szorujemy. Już po paru minutach plama zacznie znikać. Na koniec obficie spłukujemy wodą i gotowe.
Twój podjazd i chodnik porastają chwasty? Oto przepis na szybki i naturalny oprysk. Rośliny znikną bez potrzeby skrobania i wyrywania korzeni. Nie będziesz już wyrywać ich na kolanach przez długie godziny. Do wykonania oprysku potrzebujesz tylko trzy składniki, które z pewnością masz już w swoim domu. Przygotuj buteleczkę ze spryskiwaczem. Następnie wlej do niej trzysta mililitrów ciepłej wody. Dodaj również łyżkę płynu do mycia naczyń. Nie zwalcza on chwastów, ale jest ważnym składnikiem mikstury. Zmniejsza on napięcie powierzchniowe wody. Kolejny składnik to sól. Wrzucamy dwie stołowe łyżki. Ma działanie odwadniające. Skutecznie zaburza równowagę wodą komórek chwastów. Ostatnim składnikiem jest ocet. Wlewamy około sześćdziesiąt mililitrów. Ocet jest skuteczny w walce z chwastami ze względu na zawarty w nim kwas etanowy, który ma silne działanie żrące na roślinność. Całość mieszamy i gotowe. Następnie spryskujemy chwasty, które wyrastają z kostki brukowej. Najlepiej robić to w upalny lub słoneczny dzień. Słońce przyspiesza wchłanianie mikstury w glebę i rośliny. Czynność powtarzamy raz na parę dni. Rośliny powoli obumrą i wysuszą się. Tym sposobem już nigdy więcej nie będziesz musiał wyrywać chwasty rękami. Wystarczy spryskać i poczekać, aż oprysk zrobi to za nas. Najskuteczniejszy sposób na korzystanie ze spirali na komary. Bez podpalania jej. Włóż spiralę pod strumień letniej wody. Gdy stanie się miękka, zacznij łamać ją na mniejsze kawałki do miseczki. O takim sposobie na jej użycie nie przeczytasz na opakowaniu. Gdy pokruszysz całą spiralę, dodaj do niej alkohol spirytusowy. Około sto mililitrów powinno wystarczyć. Następnie weź połówkę cytryny i wyciśnij ją całą do wody i gotowe. Przygotowanie całej mikstury trwało mniej niż dwie minuty. Zanieś ją na taras. Zapach skutecznie odstrasza komary. Spirala wcale nie musi być podpalona. Wykorzystana w ten sposób działa równie mocno. Ponadto działa o wiele dłużej. Stawiamy ją na stole i możemy odpoczywać na świeżym powietrzu, bez obawy przed komarami. Wiedziałeś, że spirale na komary można wykorzystać w taki sposób? Włóż to do dziur nornic, a szkodniki szybko znikną z twojego ogrodu. Nornice potrafią zrobić poważne szkody roślinom nawet w jedną noc. Oto naturalne sposoby, by omijały go szerokim łukiem. Nornice nie bytują w domach ani w piwnicach. Żerują tylko w ogrodzie wieczorem i w nocy. O ich bytności świadczą dziury do ich tuneli w ziemi. Nornice wyjadają nasiona, podgryzają korzenie roślin, cebule kwiatów, a nawet korę młodych drzewek. Pierwszy sposobem są liście z orzecha włoskiego. Wystarczy zerwać na świeżo liście i włożyć je do dziur po nornicach. W liściach orzecha włoskiego znajduje się substancja juglon, która odstrasza ssaki. Do dziur wykopanych przez nornice można włożyć też gałązki czarnego bzu. Z rozkładających się części bzu czarnego wydziela się kwas cyjanowodorowy, określany też jako kwas pruski, mający działanie odstraszające na gryzonie.
Inne substancje odstraszające znajdziesz w kuchennej szafce. Świeży czosnek wydobywa intensywny zapach. Obieramy główkę czosnku, zgniatamy i wkładamy ząbki do korytarzy pod ziemią. Innym naturalnym odstraszaczem jest popularna przyprawa. Cynamon można znaleźć w prawie każdej kuchni. Wsypujemy pół opakowania mielonej przyprawy do tuneli. Jeśli nie macie pod ręką cynamonu, to również inna przyprawa się sprawdzi. Pieprz cayenne sprawdzi się idealnie. Przyprawa ma równie intensywny zapach, który odstrasza szkodniki. Oto naturalne i tanie triki, które skutecznie przegonią nornice z ogrodu. Rośliny i uprawy będą bezpieczne. Cztery sprytne triki na ćmę bukszpanową. Naturalne sposoby, które działają od razu. Rośliny zaatakowane przez larwy można rozpoznać od razu. Liście robią się brązowe. Między listkami można zobaczyć kokony pasożytów. Robak zaczyna atakować bukszpan już wczesną wiosną. Sama ćma nie jest groźna, natomiast składane na roślinach jajka, z których wylęgają się larwy, już tak. Świeżo wyklute gąsienice ćmy bukszpanowej mają kolor zielony z brązowymi liniami wzdłuż ciała. Zjadają liście bukszpanu. Są bardzo żarłoczne i pustoszą rośliny. Ziemia okrzemkowa jest ulubionym składnikiem ogrodników. Jej zastosowanie w ogrodzie jest wielostronne. Ziemia okrzemkowa zawiera krzemionki, która jest źródłem naturalnego krzemu. Diatomit w niej zawarty ma bardzo szerokie zastosowanie w ogrodnictwie. Jest produktem pochodzenia naturalnego, dlatego w stu procentach jest bezpieczny i nie zagraża przyrodzie. Ziemia okrzemkowa jest przede wszystkim uniwersalnym środkiem insektobójczym. Wysypana na roślinę tworzy barierę ochronną. Powstrzymuje larwę przed składaniem jaj i uszkadza ich pancerze. Rozsyp ją na zainfekowany krzaczek. Powtarzaj czynność raz w tygodniu i po każdym deszczu. Ćma bukszpanowa nie będzie miała żadnych szans.